Jaka pyda. <laughs> Ja to mam narąbane we łbie. Ale pozytywnie, pamiętajcie. <laughs> Jaka pyda. Co to za armata? Siemano. Zobaczcie, jaka pyda. 3 albo 4 sztuki zostało. Piszcie do Jarka. Patrzcie. One na początku nie mają korzeni. Można to nawet chyba poćwiartować i by puszczało wyżej, nie? Ale o, potem wychodzą w dolnej części. Ja gdzieś tyle wsadzę do ziemi. Zaraz zobaczycie, jak posadzę. Potrzymam na początku. <laughs> Jakie to ciężkie. W tamtej szklarni. Potem poliwęglem postawię. Postawię to, powiedzmy, cały czerwiec poliwęglaniarz puści liść i won na dwór od lipca. Zobaczymy, nie? Ale piękne to będzie. Tak myślę, liście powinno mieć wielgachne, ale to się okaże, bo to jest Polska. Trzeba potestować, prawda? W naszym klimacie. Także jak ktoś dostanie bez korzeni, nie martwcie się. One wylizą.
Beton. <laughs> Dobra, sadzimy. Trochę przyspieszę. Wiadro 20-litrowe też się nada, a potem i tak się wysadzi. Będę widział, czy wylizą korzonki dołem. Tu. A to, że takie coś jest, to się nie martwcie. Wyrąbane tu być. Żywe będzie rosło. No i co? Proszę ja was, to by było na tyle. Teraz to zaniosę do szklarni, podleję i tyle. Czekamy, aż się ukorzeni ten pytąg słonia. Także zostańcie na tym kanale. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Kurwa. Konkret maszyna. A wam pokażę jeszcze, co stalewiak nagra jeszcze w następnym jakimś tam filmie. Idzie do golfa. Pokuła mnie ta Franca. Jakaś joka. Nie pamiętam, będę wiedział, to dam znać. Na razie.